Różnymi drogami prowadzi Bóg. No i mnie tak obdarzył taką miłością, przeogromną miłością do nauk ścisłych, do matematyki, fizyki i chemii. I tak pokierował w życiu, że najpierw po szkole podstawowej było technikum chemiczne, potem studia magisterskie, praca jako asystent, a później adiunkt. Także licząc studia magisterskie spędziłem na uczelni 16 lat. Także długi czas, ale odkąd pamiętam, był w duszy ten głos Boży, który zapraszał do czegoś więcej. A dlaczego Karmel? Dokładnie Karmelici Bosi. Tak to się złożyło, że jeszcze w czasach systemu komunistycznego trafiłem z wycieczką szkolną ze szkoły podstawowej do Czernej, do sanktuarium Matki Bożej Szkaplerznej. No i tam Bóg zasiał to ziarno miłości, które kiełkowało w sercu. Fakt, że dosyć długo, no ale cóż, sam materiał jest twardy i trudny w obróbce, także Bóg <laughs> długo szlifował, aż w końcu w roku 2013, w roku wiary, zapukał do serca tak mocniej i mówi: Piotrze, już czas. No i zgłosiłem się do postulatu ojców karmelitów bosych. Teraz jestem w nowicjacie i mam nadzieję, że to ziarno, które zostało w Czernej zasiane, wyda w przyszłości obfity owoc.